Doświadczeniem ocenia pożar, do którego doszło na Marywilskiej czterdzieści cztery?
No jest to pożar, który rzeczywiście niesie ze sobą wiele niewiadomych. Po pierwsze, e, trudno wytłumaczyć, dlaczego e, ten pożar tak szybko się rozprzestrzenił na tak dużą powierzchnię w końcu. To jest sześć hektarów, to jest kawał pola. Prawda? E, straż przyjechała, jeżeli chodzi o czasy operacyjne, w bardzo przyzwoitym czasie jedenastu minut od zadziałania czujki i przekazania alarmu pożarowego. E, I ten pożar już był rozwinięty. Druga sprawa, zdjęcia wykonane z dronów w pierwszej fazie pożaru, a tutaj ten pożar mamy w sensie właśnie nadzoru dronowego znakomicie zdokumentowany, wskazują na istnienie kilku, tam siedmiu czy ośmiu zarzewi pożaru oddalonych od siebie w zupełnie różnych miejscach, no, co mogłoby sugerować, że pożar ten powstał równolegle w kilku miejscach na terenie hali. Za takim rozumowaniem przemawia również szybkość jakby no, opanowania przez pożar całego obiektu. Tam około osiemdziesiąt procent obiektu, obiektu zostało, zostało tym pożarem e, objęte. A więc no, to jest jeden znak zapytania. Drugi znak zapytania, dlaczego nie zadziałały przynajmniej w części wydzielenia przeciwpożarowe? Tak duże obiekty dzieli się na sektory i planuje się ochronę przeciwpożarową tak, aby zaistnienie pożaru na terenie jednego z tych sektorów ograniczyło go, zlokalizowało go do tego jednego sektora. Tutaj e, objęty pożarem został cały obiekt, cały, e, całe te sześć hektarów.
Czy w pana ocenie, patrząc na zawartość tych magazynów oraz obszar hali, taki pożar mógłby się w takim tempie rozwijać w sposób naturalny?
Moim zdaniem e, byłoby to bardzo mało prawdopodobne. Miałem okazję gasić kilka centrów handlowych i e, myślę, że tak, że byłby to czas liczony w godzinie.
Wrócę jeszcze do tych zabezpieczeń. Dlaczego one nie zadziałały?
No tutaj można, można oczywiście spekulować na różne sposoby, ale biorąc pod uwagę, że w tych halach mieściło się tysiąc czterysta mikrosklepików wielkości znaczka pocztowego, prawda? Wobec tego ten towar był eksponowany wszędzie. I podejrzewam, że mógł być eksponowany również na drogach przemieszczania się mobilnych elementów ochrony przeciwpożarowej, mobilnych elementów zabezpieczeń czy wydzieleń pożarowych, czy na drogach.
Przeciwpożarowych. I tutaj na to właściwie nie ma sposobu, bo co z tego, że przejdzie kontrola, że zwróci uwagę, no ten sprzedający usunie ten towar na chwilę, kiedy tylko cień kontrolera zniknie z pola widzenia, towar pojawia się z powrotem na drodze przesuwania się tych elementów zabezpieczenia.